Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy wyzwania i trudności w twoim życiu mogą być wynikiem ukrytych grzechów, których nawet nie zdajesz sobie sprawy, że popełniasz? Pycha, chciwość i żądza to trzy z najniebezpieczniejszych grzechów. Prawda jest taka, że wielu z nas jest w nie uwikłanych, nawet o tym nie wiedząc. Pycha może się maskować jako pewność siebie, chciwość może się przejawiać jako uzasadniona ambicja, a żądza może być mylona z prostym pociągiem. Te grzechy podstępnie wkradają się do naszego serca, niszcząc nasze relacje, podejmowane decyzje, a nawet naszą więź z Bogiem. Biblia nieustannie ostrzega nas przed tymi grzechami, pokazując niszczycielskie przykłady osób, których życie zostało przez nie zrujnowane. Pomyśl o Lucyferze, który upadł z powodu swojej pychy, albo o Akanie, którego chciwość doprowadziła do zagłady całej jego rodziny. A co z Dawidem, którego niekontrolowane pożądanie do Batszeby doprowadziło do serii grzechów, które splamiły jego życie i panowanie? Skoro tak wielcy ludzie upadli, co powstrzyma nas przed popełnieniem tych samych błędów? W tym filmie dokładnie zbadamy te trzy śmiertelne grzechy, pokazując, jak mogą one działać w twoim życiu w sposób cichy i niezauważalny, niszcząc twój duchowy i osobisty rozwój. Co ważniejsze, dowiesz się, jak rozpoznać i zwalczyć te grzechy, abyś mógł żyć zgodnie z boskimi zasadami i cieszyć się życiem pełnym pokoju, wdzięczności i czystości. Nie pozwól, aby pycha, chciwość lub żądza zdominowały twoje życie. Odkryj, jak możesz uwolnić się od tych niewidzialnych wrogów i kroczyć z większym celem i jasnością. Zostań z nami do końca i przygotuj się na głęboką przemianę, która może zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoją duchową podróż. Pycha jest jednym z najstarszych i najbardziej niszczycielskich grzechów. To z jej powodu Lucyfer upadł, stając się szatanem. Biblia wyraźnie mówi, że pycha poprzedza upadek. W Księdze Przysłów, rozdział szesnasty, werset osiemnasty. Pycha oddala ludzi od pokory i uznania własnych błędów. Łatwo jest pozwolić, by pycha zakradła się do naszego życia w subtelny sposób, zaczynając od małych myśli o wyższości czy samowystarczalności. W przypadku królów, takich jak Nabuchodonozor, pycha doprowadziła go do drastycznego upadku. W czwartym rozdziale Księgi Daniela widzimy, jak wynosił się nad innych, aż Bóg go upokorzył, zmuszając do życia jak zwierzę przez pewien czas. Ta historia służy jako ostrzeżenie dla nas wszystkich. Pycha zaślepia, uniemożliwiając dostrzeżenie naszej zależności od Boga. Dla wielu uznanie, że wszystkie osiągnięcia pochodzą od Boga, jest walką, ale to właśnie to uznanie może uratować nas przed zniszczeniem. Innym przykładem biblijnym jest król Uzjasz, którego życie było naznaczone powodzeniem, dopóki pycha nie weszła do jego serca. W drugiej księdze Kronik, rozdział dwudziesty szósty, czytamy, że Uzjasz po zdobyciu władzy stał się arogancki i nieposłuszny Bogu, co doprowadziło go upadku. Te biblijne przykłady pokazują, jak pycha nie tylko niszczy charakter, ale także zrywa relacje z Bogiem i innymi ludźmi. Na co dzień pycha może być jeszcze trudniejsza do rozpoznania. Może maskować się jako pewność siebie, dążenie do uznania czy nawet perfekcjonizm. Jednak niekontrolowana pycha rośnie i oddala nas od ważnych osób oraz od Boga. Niezdolność do przepraszania lub przyjmowania krytyki to jeden z sygnałów, że pycha jest obecna. Ignorowanie tego może prowadzić do ruiny emocjonalnej i duchowej. Biblia uczy nas, abyśmy kultywowali pokorę jako antidotum na pychę. W Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty trzeci, werset dwunasty, Jezus mówi: kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Prawdziwa wielkość polega na uznaniu naszych ograniczeń i służeniu innym z szczerym sercem. Praktykowanie służby i wdzięczności pomaga nam zachować pokorę i unikać destrukcyjnego wpływu pychy. Ważne jest, aby w modlitwie prosić Boga o wskazanie nam, gdzie pycha może działać w naszym życiu. Często nie zdajemy sobie sprawy, jak głęboko się ona zakorzeniła. Szczera modlitwa otwiera nasze oczy na nasze błędy i pozwala prosić Boga o pomoc w życiu z większą pokorą. Tak jak król Nabuchodonozor został przywrócony po tym, jak się uniżył przed Bogiem, my także możemy być odnowieni, kiedy porzucimy pychę. Jedną z postaw, które możemy przyjąć w walce z pychą, jest stała praktyka proszenia o przebaczenie i oferowania go innym. Uznając nasze błędy i dążąc do pojednania, osłabiamy moc pychy w naszym życiu. Nie jest to łatwe, ale jest to droga do uzdrowienia i odnowy. Pycha nas rozdziela, ale pokora nas łączy i zbliża do Boga oraz innych ludzi. Chciwość to jeden z grzechów, który najbardziej psuje ludzkie serce. Nienasycone pragnienie posiadania więcej, czy to bogactwa, władzy, czy dóbr materialnych, sprawia, że ludzie tracą z oczu to, co naprawdę ważne. Biblia ostrzega nas przed tym grzechem w pierwszym liście do Tymoteusza, rozdział szósty, werset dziesiąty, gdzie czytamy: albowiem korzeniem wszelkiego zła jest miłość do pieniędzy. Ta nadmierna miłość do tego, czego nie mamy, może łatwo zamienić się w duchową pułapkę, prowadząc do zniszczenia relacji, moralności i wiary. Jasnym przykładem na to, jak chciwość może zniszczyć życie, jest przypadek Akana, opisany w Księdze Jozuego, rozdział siódmy. Po zdobyciu Jerycha, Akan, kierowany chciwością, złamał Boże polecenie i ukradł przedmioty, które miały być poświęcone. Jego pragnienie tych dóbr materialnych doprowadziło do porażki Izraela w bitwie, a następnie do jego śmierci oraz śmierci jego rodziny. Historia Akana przypomina, jak chciwość może prowadzić nie tylko do osobistej zguby, ale także do niszczycielskich konsekwencji dla ludzi wokół nas. Kolejnym biblijnym przykładem jest Ahab i Jezabel, których życie było zdominowane przez chciwość. Ahab, pragnąc winnicy Nabota, pozwolił Jezabel uknuć plan zabójstwa Nabota, aby móc przejąć jego ziemię.
To niepohamowane pragnienie doprowadziło do poważnego grzechu i przyniosło Boży sąd nad domem Achaba. W pierwszej Księdze Królewskiej, rozdział dwudziesty pierwszy, werset dziewiętnasty, Bóg oznajmia: na tym samym miejscu, gdzie psy zlizały krew Nabota, także zlizały twoją krew. Ten przykład pokazuje, jak chciwość może prowadzić do grzechu i zniszczenia. W dzisiejszym życiu chciwość może przejawiać się na różne sposoby, nie tylko w pragnieniu pieniędzy, ale także w dążeniu do władzy, statusu i uznania. Często ludzie tkwią w niekończącym się wyścigu o więcej, nigdy nie będąc zadowolonymi z tego, co mają. Ta nieustanna pogoń może oddalać ludzi od ich rodzin, wartości i Boga. Zamiast szukać satysfakcji w dobrach materialnych, Biblia uczy nas wartości zadowolenia. Pisał Paweł w liście do Filipian, rozdział czwarty, werset jedenasty. Nauczyłem się przebywać w każdym stanie, w jakim jestem, umieć być zadowolonym. Praktycznym sposobem na walkę z chciwością jest pielęgnowanie zadowolenia we wszystkich dziedzinach życia. Zadowolenie jest przeciwieństwem chciwości, ponieważ uczy nas doceniać to, co mamy i ufać, że Bóg zapewni nam to, czego naprawdę potrzebujemy. To nie oznacza, że nie powinniśmy mieć ambicji czy celów, ale raczej unikać niekontrolowanego pragnienia więcej, zwłaszcza kosztem zasad moralnych. Codzienna praktyka wdzięczności może pomóc nam w rozwijaniu postawy zadowolenia. Ponadto hojność jest potężnym antidotum na chciwość. Kiedy oddajemy innym, czy to nasz czas, zasoby, czy uwagę, przerywamy cykl gromadzenia, który tworzy chciwość. Jezus nauczał, że więcej szczęścia jest w dawaniu niż w braniu. Dzieje apostolskie, rozdział dwudziesty, werset trzydziesty piąty. Ta prawda jest kluczem do uwolnienia się od chciwości. Praktyka dzielenia się z innymi przypomina nam, że to Bóg jest naszą źródłem, a On jest wierny w dostarczaniu naszych potrzeb. W końcu ważne jest rozpoznanie sygnałów chciwości w naszym życiu, proszenie Boga o pomoc w ich zwalczaniu. Czasami chciwość może ukrywać się w subtelnych postawach, jak zazdrość o sukces innych lub ciągłe niezadowolenie. Rozpoznanie tego jest pierwszym krokiem do zmiany. Dążąc do życia w zadowoleniu, wdzięczności i hojności, możemy uwolnić się od więzienia chciwości i żyć zgodnie z Bożymi zasadami. Pożądliwość to grzech, który bezpośrednio atakuje pragnienia serca, wypaczając pierwotny cel seksualności zgodnie z Bożym planem. Biblia wyraźnie mówi o niebezpieczeństwach tego grzechu, szczególnie w kazaniu na górze, gdzie Jezus podnosi standard czystości. W Ewangelii Mateusza, rozdziale piątym, wersecie dwudziestym ósmym Jezus stwierdza: każdy, kto patrzy na kobietę z pożądaniem, już w swoim sercu popełnił z nią cudzołóstwo. To pokazuje, że pożądliwość nie jest tylko fizycznym czynem, ale grzechem, który zaczyna się w umyśle i sercu, zanim przejawia się w działaniach. Klasycznym przykładem destrukcji spowodowanej przez pożądliwość jest historia Dawida i Batszeby, zapisana w drugiej księdze Samuela, rozdział jedenasty. Dawid, król Izraela, został opanowany przez pożądanie, gdy zobaczył kąpiącą się Batszebę, żonę Uriasza.
Kierowany pożądliwością, Dawid popełnił cudzołóstwo. Aby ukryć swój grzech, kazał Uriaszowi walczyć na pierwszej linii frontu, gdzie zginął. Skutkiem tego działania była śmierć dziecka, które się urodziło, oraz seria konfliktów w życiu Dawida. Ten przykład uczy nas, że pożądliwość może prowadzić do łańcucha grzechów i tragedii. Pożądliwość może również niszczyć relacje i rodziny. Narusza nie tylko Boże przykazania, ale także łamie zaufanie i intymność w małżeństwie. Jezus wzywa nas do życia w czystości, zarówno w naszych działaniach, jak i myślach. W dzisiejszym społeczeństwie, które często wywyższa niekontrolowane pragnienia i przyjemność ponad wszystko, walka z pożądliwością jest jeszcze trudniejsza. Jednak Biblia nakazuje nam unikać niemoralności seksualnej, jak w pierwszym liście do Koryntian, rozdziale szóstym, wersecie osiemnastym. Uciekajcie od rozpusty. W dzisiejszym świecie, gdzie jesteśmy stale narażeni na treści sensualne, walka z pożądliwością wymaga ciągłej czujności. Małe ustępstwa, takie jak oglądanie nieodpowiednich treści czy karmienie się nieczystymi myślami, mogą szybko otworzyć drzwi pożądliwości. Potrzebna jest duchowa dyscyplina i świadomość wyzwalaczy, które mogą prowadzić do pokus. Utrzymywanie życia modlitewnego i bliskiej relacji z Bogiem jest kluczowe, by wzmocnić ducha i oprzeć się codziennym pokusom. Praktycznym sposobem na walkę z pożądliwością jest poszukiwanie pełni w Bogu. Kiedy uznajemy, że tylko Bóg może zaspokoić nasze pragnienia, które często próbujemy wypełnić tymczasowymi przyjemnościami, znajdujemy prawdziwą satysfakcję. Pożądliwość obiecuje natychmiastowe zadowolenie, ale jej konsekwencje są gorzkie i długotrwałe. Poszukiwanie Boga jako źródła zaspokojenia pomaga kontrolować pragnienia i żyć w sposób integralny. Dyscyplina myśli jest kolejnym ważnym narzędziem w walce z pożądliwością. W liście do Filipian, rozdziale czwartym, wersecie ósmym, jesteśmy zachęcani, aby skupiać się na wszystkim, co prawdziwe, co szlachetne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co zasługuje na uznanie. Oznacza to trening umysłu, aby myślał o rzeczach Bożych i odsuwał nieczyste myśli, zanim przekształcą się w grzech. Tak jak każdy inny nawyk, myślenie w sposób czysty wymaga praktyki i zaangażowania. Na koniec, ważne jest, aby zrozumieć, że Bóg oferuje przebaczenie i odnowę dla tych, którzy upadli w grzechu pożądliwości. Tak jak Dawid został przebaczony przez Boga, mimo że popełnił cudzołóstwo i morderstwo, tak i my możemy być odnowieni. Szczery żal i dążenie do świętości są pierwszymi krokami w pokonaniu tego grzechu i życiu zgodnym z Bożymi planami. Nikt nie jest poza zasięgiem Bożego przebaczenia, a Jego łaska jest wystarczająca, aby nas odnowić i dać nam nową szansę. Dotarliśmy do końca tej podróży, ale lekcje, które tutaj zebraliśmy, mogą całkowicie zmienić Twoje duchowe życie. Pycha, chciwość i pożądliwość to grzechy, które mogą pozostawać niezauważone, ale ich konsekwencje są głębokie i niszczące. Teraz, kiedy już wiesz, jak te grzechy działają, Czas na refleksję. Czy pozwalasz któremuś z nich mieć miejsce w swoim życiu? Jeśli tak, dziś jest idealny moment, aby podjąć decyzję. Bóg jest zawsze gotów przebaczyć i odnowić tych, którzy szczerze żałują i pragną żyć zgodnie z Jego zasadami. Zadaj sobie pytanie, jak mogę zastosować tę wiedzę w codziennym życiu? Co muszę zmienić? Pamiętaj, czy przemiana zaczyna się od pierwszego kroku. Nie pozwól, aby pycha, chciwość lub pożądliwość kontrolowały twoje decyzje. Proś Boga, aby cię prowadził i wzmacniał na drodze do czystości, pokory i zadowolenia. Jeśli ten film miał dla ciebie sens, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby kontynuować naukę o tym, jak żyć zgodnie z Bożą wolą. Teraz skorzystaj z okazji, aby obejrzeć kolejny film, który YouTube poleca, ponieważ może to być kolejny krok na twojej duchowej ścieżce przemiany.